Tak więc podróżujemy naszym dzisiaj prezentowanym X C dziewięćdziesiąt. Przypomnę, samochód z roku dwa tysiące osiemnastego. Od nowości jeździ nim Piotr, któremu bardzo dziękuję za użyczenie samochodu do recenzji. Jak dotychczas pokonał sto czterdzieści jeden tysięcy kilometrów. Generalnie bez większych problemów. O szczegółach opowiemy za chwilę. Samochód jest w wersji wyposażeniowej Inscription, a więc bardzo bogatej. Pod maską zainstalowany diesel D pięć, ale nie jak to było w przeszłości Volvo dwa cztery pojemność, tylko pojemność dwa litry. Moc dwieście trzydzieści pięć koni, maksymalny moment obrotowy czterysta osiemdziesiąt niutonometrów, dostępny już od dołu, a więc od tysiąca pięciuset siedemdziesięciu obrotów na minutę. I proszę, niech Państwo spojrzą, samochód pokonał sto czterdzieści jeden tysięcy kilometrów, średnie spalanie komputer pokazuje dziewięć przecinek dwa litra i jak mówi właściciel, generalnie cały czas utrzymuje się na tym poziomie od samego początku, czy jedziesz w mieście, czy poza miastem. Generalnie trasy pokonuje miejskie, pozamiejskie, rzadko autostrady. Jeżeli dusisz go mocno na autostradzie w stylu sto czterdzieści plus, to spalanie wzrośnie nawet do trzynastu litrów, ale tak jak jest użytkowany przez właściciela, to średnie spalanie cały czas na poziomie dziewięciu litrów z małym ułamkiem. Co mogę powiedzieć po kilkunastu kilometrach pokonanym Volvo X C dziewięćdziesiąt? Powiem tak, bardzo wygodny fotel, jak Państwo widzą, wiele opcji, tutaj wielokonturowy, możemy sobie włączać masaż, regulacja oczywiście w pełni elektryczna, pod, podnóżka czy odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Powiem, że fotel mnie od razu urzekł, bo jest wentylowany. Dzisiaj może jest nieco pochmurno, ale jest bardzo parno, temperatura dwadzieścia sześć stopni, bardzo ciężkie powietrze, a fotel wentylowany, więc nie przykleiłem się do tej fajnej skórzanej tapicerki. Duży plus od razu dla tej X C dziewięćdziesiąt za wentylowany fotel.
Jeśli chodzi o pracę zawieszenia, to jest ono bardzo sprężyste. Nie, żeby było niewygodne. Jest ok, może duża zaleta też w tym fotela, że bardzo wygodnie mi się podróżuje. Zawieszenie pracuje dość cicho, aczkolwiek wyboje słychać wewnątrz. Pewnie to ta sprawa sprężystości, ale mówię, bardzo mocno sprężyste. Samochód nieco wyżej poprowadzony środek ciężkości nie przechyla się na ostro pokonywanych zakrętach. Pewnie duża zaleta w tym właśnie tego mocno sprężystego zawieszenia. Jednostka napędowa połączona z ośmiostopniowym automatem. Powiem, jak na razie przy delikatnej jeździe pozamiejskiej automat nieźle się spisuje, jakby płynnie wyczuwa intencje kierowcy, płynnie zmienia przełożenie. Dla fanów ręcznej zmiany biegów w skrzyniach automatycznych, ja fanem takich rzeczy nie jestem, czy takich rozwiązań. Taka możliwość oczywiście istnieje. Proszę spojrzeć, drążek zmiany biegów wystarczy pociągnąć lekko do siebie w lewo i w tym momencie możemy ręcznie zmieniać biegi. Aktualnie samochód na ósmym przełożeniu, prędkość spada, więc redukuję sobie na siódmy. Pociągając do siebie mamy redukcję, szósty, piąty, czwarty. Samochód od razu żwawszy. Jeżeli chcę zmienić bieg na wyższy, to dźwignia do przodu, piąty, szósty, siódmy. Bardzo to funkcjonalnie działa, ale mówię, nie jestem zwolennikiem takich rozwiązań. Kupuję samochód z automatyczną skrzynią biegów po to, żeby biegi zmieniały się same, więc dźwignia w prawo i skrzynia wróciła do przełączania automatycznego. I tradycyjnie, jak zawsze, może się powtarzam do bólu, ale najbardziej lubimy wjeżdżać na drogę S jedenaście i właśnie to robimy, żeby Państwu pokazać dynamikę X C dziewięćdziesiąt D pięć do stu dwudziestu. Proszę bardzo, wjeżdżam na S, pedał w podłogę. Skrzynia, przypomnę, w tradycyjnym drive'ie. Drugie podejście zrobimy w sporcie. I po małej chwili, jak Państwo widzą, samochód bardzo płynnie rozwijał prędkość, bardzo dobrze przyspieszał. Jak na kolosa ważącego dwie tony sto kilogramów, to to przyspieszenie jest, myślę, bardzo satysfakcjonujące, pomimo relatywnie niewielkiej jednostki napędowej, choć o niezłej mocy. I proszę jeszcze raz spojrzeć na prędkościomierz i obrotomierz. sto dwadzieścia na godzinę, samochód na ósmym przełożeniu, prędkość obrotowa tysiąc osiemset obrotów na minutę, także spokojnie sobie oddycha lekkim płucem, absolutnie nie ma mowy o jakimkolwiek wysiłku. Bardzo, bardzo swobodnie się porusza. Powiem, że porusza się pewnie. Nie słychać w tym momencie jednostki napędowej za bardzo. Bym powiedział, że prawie wcale nie słychać. To, co słychać, to jedynie szum opływającego nas powietrza. W ogóle nawet przy tej prędkości nie słychać toczenia się opon. Proszę, niech Państwo spojrzą, jak dobrze wyciszona jest kabina X C dziewięćdziesiąt. Ustabilizowałem prędkość na stówie, zamilknę, proszę spojrzeć na sonometr.
Średnio pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć decybeli, także jak na tak dużego kolosa w dosyć pudełkowatym kształcie, wyciszenie myślę wyśmienite. No powiem, że jestem fanem tego samochodu od zawsze. Niestety od samego początku, jak tylko debiutował w roku dwa tysiące czternastym, lifting miał w roku dwa tysiące dziewiętnastym, ten jest, przypominam, z osiemnastego, więc przedliftingowy. Niestety zawsze był poza moim zasięgiem finansowym, ale jest to samochód, który daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. Jak mówią Amerykanie w swoich testach zderzeniowych, jest to samochód, który wypada najlepiej. Jest to absolutnie czołówka światowa samochodów, jeśli chodzi o testy zderzeniowe. Czując, czujesz się pewnie jadąc tym samochodem, czujesz się naprawdę bezpiecznie, prowadzi się bardzo płynnie, stały napęd na cztery koła, mówię, bardzo wysoko poprowadzony środek ciężkości, samochód pewnie utrzymuje zadany kierunek jazdy, nie kołysze się, nie buja. Dla mnie samochód niemalże idealny. I pewnie to, co Państwa najbardziej interesuje, jak piszecie do mnie, żebym robił samochody z jakąś tam historią, przebiegiem, żeby opowiedzieć o tym, co się z nimi działo przez ten dystans, no to powiem tak, z tym Volvem się niewiele działo, jest to naprawdę twardziel. Jedyna usterka, która się w nim powtarzała trzykrotnie, to rozszczelniał się wąż przy turbinie. Pierwsza taka usterka miała miejsce przy przebiegu pięćdziesięciu trzech tysięcy, została usunięta w ramach gwarancji, po czym po kilkudziesięciu tysiącach miała ona miejsce po raz drugi, znów rozszczelnił się wąż przy turbinie, po czym po ponad stu tysiącach przebiegu rozszczelnił się po raz trzeci. I to generalnie była jedyna usterka tego samochodu na dystansie wspomnianych stu czterdziestu jeden tysięcy kilometrów. Oprócz tego samochód standardowo obsługiwany zgodnie z planem serwisowym Volvo, a więc interwał wymiany oleju co trzydzieści tysięcy kilometrów i Piotr się go trzyma, choć ja osobiście, jak wiecie, jestem zwolennikiem skracania tego interwału, pewnie ja bym to robił co piętnaście, ale takie są zalecenia Volvo, tak robi Piotr, absolutnie tego nie neguję. Co jeszcze się działo? Według właściciela zbyt często mm, zużywają się klocki i tarcze. Pewnie nie jest to takie częste, jakby nam się wydawało. Przypominam, dwie tony sto masy, ogromny samochód, duży, spora moc, duże koła. Jakoś trzeba tą masę zawsze wyhamować. I pierwsze tarcze i klocki na wszystkich czterech kołach zostały wymienione już przy przebiegu czterdziestu jeden tysięcy kilometrów, po czym same klocki zostały wymienione przy przebiegu około siedemdziesięciu i przy przebiegu dziewięćdziesięciu paru tysięcy kilometrów znów zostały wymienione wszystkie tarcze i klocki na wszystkich czterech kołach. Poza tym żadnych najmniejszych problemów z samochodem nie było. Jak Państwo widzą, samochód ma tutaj takie ładne pokrętło, Drive Mode, a więc wybór trybu jazdy, które po wciśnięciu, proszę bardzo, powoduje nam, że możemy sobie wybrać różne tryby jazdy. Aktualnie mamy komfort, możemy sobie wy-, wybrać Eco, którego nie polecam, otępiały samochód, przyjemności z jazdy niewiele, spalanie takie same. Individual, sami sobie możemy pewne funkcje poustawiać i Dynamic, który właśnie włączę, żeby zademonstrować Państwu osiągi w trybie Dynamic. Proszę bardzo, świeci nam się Dynamic na wyświetlaczu, pedał w podłogę.
Samochód wyrwał do przodu znacznie lepiej niż w statystycznym czy standardowym drive'ie i po małej chwili ma sto dwadzieścia, kręcił go na obrotach znacznie wyżej. Chciałoby się znacznie więcej, bo ten samochód jest przygotowany do jazdy szybkiej autostradowej, ale niestety S K, ograniczenie sto dwadzieścia, szybciej nie mogę. Jak Państwo widzą, na środku pionowy, centralnie umieszczony tablet, powiem, bardzo dobrze działający na dotyk. Może na początek dla każdego pierwszy raz jadącego Volvo o nieco skomplikowanym interfejsie użytkownika, trzeba się do niego przyzwyczaić, ale powiem, że działa bardzo płynnie. Aplikacje Apple CarPlay czy Android Auto są w tym samochodzie, ale niestety działają tylko po kablu, nie są z Bluetootha włączone. Bardzo bogate wyposażenie, wszystkie systemy asystujące, wiadomo, Volvo, wzorzec bezpieczeństwa, Lane Assist, wspomaganie parkowania. Można sobie wyłączyć także, jak tu Państwo widzą, E S C, którego nie zalecam wyłączać. Autonomiczne parkowanie również tutaj występuje. Możemy sobie regulować odległość przed poprzedzającym nas samochodem na tempomacie aktywnym. To już z kolei wykonujemy za pomocą wielofunkcyjnej kierownicy, przycisków z lewej strony. Co tu jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Różne funkcje samochodu możemy ustawiać. Proszę spojrzeć, jakie są ustawienia. Możemy sobie ładnie ustawiać dźwięk, ton, balans, głośność systemu. Bardzo rozbudowane menu, bardzo wiele podmenu. Dość czytelne, o nieco skomplikowanej obsłudze, do której trzeba się przyzwyczaić. Może mały minus za to, że jednak sterowanie układem klimatyzacyjno-ogrzewczym jest bardzo intuicyjne, ale również odbywa się tylko i wyłącznie za pomocą dotykowego menu. Może dwa słowa jeszcze o wyposażeniu. No powiem, Inscription, wyposażenie bardzo bogate, nie najwyższe, były nieco lepiej wyposażone. Co mnie może troszkę zaskoczyło z wyposażenia, to mianowicie brak head-up displaya, bo w samochodzie, na pokładzie którego wszystko się znajduje, wentylowane fotele, świetne kamery cofania, wirtualne zegary, oczywiście nawigacja, klimatyzacja automatyczna czterostrefowa, wszystko, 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 co dusza zapragnie, fotele z pamięcią, z masażem. Brak head-up displaya troszkę zaskakuje, ale to może nie zawsze mówię o pełnym wyposażeniu w samochodzie, czy o wszystkich jego szczegółach, to nie ma znaczenia, można sobie to doczytać. W tym tylko warto wspomnieć właśnie, że brak head-up displaya to może taka jedyna rzecz, która nieco dziwić. Reszta, reszta absolutnie nie dziwi, nie zaskakuje. Świetne drewno tutaj wszędzie, świetna skórzana tapicerka, także mówię, reszta wszystko poukładane na swoim miejscu, bardzo fajnie wykonane. A brak head-up displaya nieco w tej klasie samochodów i tej wielkości zaskakuje. Aktualnie podróżujemy w mieście, dosyć ciasnym ruchu miejskim, gdzieś ronda, nie ronda, między rondami i powiem, cztery dziewięćdziesiąt pięć długości wcale nie jest taki ociężały czy niepraktyczny. Dość zwinnie się przemieszcza w wąskich, ciasnych uliczkach. Nie jest źle, myślałem, że przy takich gabarytach zewnętrznych będzie gorzej, tym bardziej, że szeroki też jest dosyć mocno, bo dokładnie dwa metry szerokości i osiem milimetrów.
Z lusterkami dwa czternaście, także gabaryty spore. Może jeszcze niech Państwo spojrzą na zużycie kierownicy po stu czterdziestu tysiącach kilometrów. Absolutnie kierownica fajna, niewielkich rozmiarów, wielofunkcyjna. Trzeba się przyzwyczaić do obsługi, trochę to inaczej wygląda jak w innych samochodach, jeśli chodzi o obsługę. Natomiast jeśli chodzi o zużycie, to dobrze leży w dłoniach skórzane obszycie i żadnych najmniejszych śladów zużycia tutaj nie widać. I tradycyjnie, jak Państwo widzą, znajduje się pod prezentowanym dzisiaj samochodem. I powiem, jestem zaskoczony bardzo mile, bo okej, nowy samochód, trzy lata, no więc stosunkowo bardzo młody. Przebieg jednak nie najmniejszy, sto czterdzieści tysięcy, ale trzeba pamiętać, że duże samochody tej klasy takie przebiegi pokonują w okresie trzech lat. Żeby było kogoś stać na taki samochód, to musi dużo jeździć, wiadomo. I powiem, że jak chodzi o to, że trzy sezony zimowe za nim i sto czterdzieści tysięcy kilometrów, to tutaj nie ma grama rdzy, nawet generalnie na śrubach czy złączkach, co się często zdarza, na śrubach od zawieszenia, jakieś tam wykwity rdzy, widzimy to co tydzień w każdym naszym odcinku, który realizujemy. Tak, w tym samochodzie wszystko lśni, jakby miało dosłownie trzy miesiące, a nie trzy lata. Powiem, tłumik ostatni czy rura wydechowa nawet nie ma nalotu rdzawego. Oczywiście tutaj tylny most, wszystko manszety suchutkie, inaczej być nie może. Patrzę tutaj, gdzie progi, gdzie dolne części wzmocnienia podłużnic, no to wszystko się prezentuje fenomenalnie, wręcz lśni. Jestem naprawdę mile zaskoczony. No nie widzę najmniejszego wykwitu rdzy na tym samochodzie po tym przebiegu i trzech latach. Także to bardzo dobrze o nim świadczy. Szwed jest bardzo dobrze zrobiony, dla niektórych Szwed, dla innych może Chińczyk, bo jak wiadomo, Chińczycy są właścicielem od kilku lat Volvo, ale powiem, że tu jest no, wręcz fabryka. Zawieszenie oczywiście w pełni oryginalne, nic się tutaj nie dzieje. Na układzie napędowym również totalna susza, silnik, skrzynia, żadnych zapoceń, zawilgoceń tutaj z tyłu nie widzę. Mega dobre wrażenie na mnie robi ten samochód cały czas. Proszę jeszcze spojrzeć na ilość miejsca wewnątrz. Tutaj nikt nie będzie narzekał. sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu u mnie, parę centymetrów zapasu nad głową. Świetny fotel, dobrze przytrzymujący moje plecy, dobre trzymanie boczne, bardzo wygodny, bardzo dobrze leżąca w dłoniach kierownica. Tutaj miejsca aż nadto, na kolana również miejsca aż nadto. Oczywiście fotel w pełni elektrycznie regulowany z pamięcią ustawień, co widać. Bardzo fajnie wykonany, bardzo fajna skórzana tapicerka. Proszę jeszcze niech Państwo spojrzą, jak to się kształtuje po tym przebiegu. Tutaj na poduszce bocznej śladów zużycia najmniejszych nie widać. Na poduszce siedziska praktycznie również takie delikatne przybrudzenie, ale jak mówi detailer, u którego był Piotr, bo był u detailera samochodem, ten detailer mu powiedział, że Volvo ma tą skórę malowaną. Nie wiem, czy tak jest, jeżeli tak nie jest, bądź tak jest, ktoś to może potwierdzić albo zaprzeczyć, proszę napisać w komentarzu. Zakładam, że detailer wie, co mówi, bo proszę niech Państwo spojrzą tutaj na boczek drzwi i uchwyt, klamkę do ich zamykania. Ona jest tak dziwnie przybrudzona i tu właśnie Piotr z tym był u detailera. Detailer mu powiedział, że to jest oczywiście bardzo dobry gatunek skóry w wersji Inscription, ale ta skóra jest malowana, stąd tak, a nie inaczej to wygląda po tym przebiegu. Mówił, że jeżeli to będzie wyglądać jeszcze gorzej, to ma do niego podjechać. On oczywiście się tym zajmie i wszystko będzie jak nowe. Proszę spojrzeć jeszcze tutaj. Świetne drewno w tej wersji, to jest prawdziwe drewno, a nie żadna imitacja. Ten materiał u góry drzwi wizualnie nie jest najwyższych lotów, ale co ciekawe jest bardzo mięciutki. Bardzo dobrze moje opuszki czy zmysł dotyku reaguje. Bardzo, bardzo fajny, mięciutki materiał. Tutaj kieszeń drzwi obudowana takim nieco uginającym się materiałem, ale bym powiedział, że to już raczej plastik fantastic. Oczywiście wyprofilowane miejsce na butelkę i trochę tu jeszcze kieszeni zostało. Wszystkie szyby, lusterka sterowane elektrycznie, no to chyba w tej klasie aut oczywiste. Solidne, ogromne drzwi, proszę spojrzeć, jakie są grube. Bardzo wysoki poziom zabezpieczenia pasażerów. Tutaj te solidne wzmocnienia wewnątrz, także drzwi się prezentują niemalże jak od ciężarówki, a nie jak od osobówki. A tak to wygląda w drugim rzędzie. Tu miejsca nad głowami również sporo. Na wysokości kolan tak samo. Stopy swobodnie wchodzą pod fotel. Bardzo fajnie tutaj podświetlenie w tym miejscu się znajduje. Myślę, że z tym samochodem można podróżować w pięć dorosłych osób. Jest tutaj wyraźnie zarysowany tunel środkowy, wiadomo, napęd na cztery koła. Jak się podzielimy miejscem na stopy z pasażerami zewnętrznych foteli, a jest miejsca tyle, że możemy się z nimi dzielić, to swobodnie przy moim wzroście można sobie usiąść na środku. Miejsce dosyć wygodne. Proszę jeszcze spojrzeć tutaj. Trzecia, czwarta strefa klimy. Każdy ma swoją regulację. Tutaj taki fajny schowek, a to nie schowek, tylko przepraszam bardzo. Tutaj gniazdko, widzę przetwornica dwieście trzydzieści woltów o maksymalnej mocy stu pięćdziesięciu watów. Poniżej gniazdko o wtyku zapalniczkowym. Tak to się tutaj prezentuje z tyłu i siateczki na drobiazgi w fotelu kierowcy i pasażera. Proszę spójrzmy na tylne drzwi. Tu rzadko kto jeździ, więc widać od razu, że to wszystko czyste jak nowe. No nieco gorzej to wyglądało na drzwiach kierowcy, ale jak będzie wyglądać jeszcze gorzej, to zajmą się tym detailerzy. Jakiś tam jeszcze schowek w tych drzwiach, czy kieszeń w drzwiach z takim wyprofilowaniem na może nie półtora litrową butelkę, ale na półlitrową w zupełności wystarczy. Proszę jeszcze statystycznie spójrzmy do bagażnika. siedemset pięć litrów. Ta X C dziewięćdziesiąt jest pięcioosobowa, można było sobie zamówić siedmioosobowe. Piotr tego nie zrobił, dwa poprzednie samochody miał siedmioosobowe, mówi, że z tego nie korzystał. Natomiast często korzysta z dużej pojemności bagażnika, na tym mu bardzo zależało. Jeżeli rozłożymy drugi rząd foteli, to mamy do dyspozycji tysiąc siedemset litrów. Przy pięciu pasażerach mamy do dyspozycji siedemset pięć litrów. Niektóre źródła mówią, że sześćset siedemdziesiąt. Nie wiem, jak to jest. Myślę, że sześćset siedemdziesiąt jest w wersji siedmioosobowej, gdy schowamy szósty i siódmy fotel pod podłogą. W tym samochodzie tych foteli nie ma. Proszę spójrzmy, dodatkowe schowki, tu mnóstwo drobiazgów. Tutaj kolejna podłoga bagażnika, kolejny schowek. Pod kolejną półką, tak jak tutaj Państwo widzą, dosyć trudno się tam dostać, ale znajduje się dojazdowe koło zapasowe. Tak to, tak to wygląda. Gniazdo dwanaście woltów na przykład do podłączenia lodówki również się znajduje z tej strony.
Bardzo duża przestrzeń, trochę półeczek, schowków. Myślę, że spokojnie można się w pięć osób na wakacje tym samochodem wybrać. No i spójrzmy pod maskę. Proszę spojrzeć w ogóle na wielkość tej maski. To jest dosłownie maska jak od czołgu, a nie od samochodu. Po prostu ogromna. Na szczęście są siłowniki, więc powiedzmy, że nawet dziecko może ją z łatwością, z łatwością podnieść. Dwulitrówka, podwójnie uturbiona, dwieście trzydzieści pięć koni. Niestety czterocylindrówki to już maksymalny rozmiar Volvo. Chciałoby się pięcio- czy sześciocylindrówki. W tym modelu już nie stosowali. Proszę spojrzeć na ogrom miejsca. Wszystko ładnie zabudowane, tylko kurz. Co ciekawe, interwał obsługowy co trzydzieści tysięcy. Piotr się do niego stosuje i przez te trzydzieści tysięcy od wymiany do wymiany ani razu jeszcze nie dolewał oleju, więc myślę, że jednostka napędowa bardzo solidnie wykonana. Czyż nie jest piękny? Dla mnie jest po prostu śliczny. Jak się pojawił w dwa tysiące czternastym roku, to wywołał nie lada zamieszanie. Od choćby designerzy zrobili projekt tych przednich świateł. To jest poziomo położony miecz Thora, więc takiego nordyckiego boga piorunów, jak oni to mówili, czy jak oni to mówią, więc bardziej szwedzko już być nie mogło. Oczywiście światła full L E D. Jeszcze wspomnę, że Piotr dosyć pedantycznie dba o ten samochód. Samochód jest cały czas czysty, mimo tego, że pokonuje, jak Państwo widzą, spore odległości. No, zrobić sto czterdzieści tysięcy w trzy lata trzeba troszkę jeździć. Od samego początku jest nałożona na lakier warstwa ceramiczna, żeby go zabezpieczyć. Także lakier w dalszym ciągu prezentuje się fantastycznie. Wystarczy tylko podjechać na myjnię bezobsługową, w cudzysłowie wziąć lancę, od razu jest czyściutki i lśni jak nowy. Piękny wzór alufelg, oczywiście dwudziestek, prezentowany jest na Michelinkach. Przypomnę, że jest to drugi komplet opon. Fabrycznie był na Continentalach, wiadomo, Continentale się utarły czy zużyły. Piotr kupił Michelinki. Samochód fajnie się na nich prowadzi, jest cichy. Rozmiar ogumienia to dwieście siedemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć. Średnica koła dwudziestka, o której przed chwilą wspominałem. Bardzo ładnie te srebrne alufelgi do tego czarnego lakieru się prezentują. Fajna srebrna listwa, oczywiście z logo wersji wyposażeniowej Inscription. Dla mnie po prostu piękny samochód. Trudno mi przy nim jakąkolwiek wadę znaleźć. No może tylko ta, ten wspomniany wąż od turbiny, który się trzykrotnie rozszczelnił. Także samochód bardzo dobrze chroni czy zabezpiecza swoich pasażerów, pomimo tego, że pęka przy nim guma. Jeśli chodzi o materiały użyte do budowy wnętrza, powiem tak. Ten materiał wizualnie nie prezentuje się najlepiej, ale jest świetnie mięciutki. Powiem Państwu, że dawno nie siedziałem w samochodzie, który miał tak miękkie struktury górnej części deski rozdzielczej. Spasowanie znakomite, nic tu nie skrzypi, nic nie trzeszczy. Próbuję na siłę coś tutaj ucisnąć, żeby gdzieś coś zaskrzypiało, zatrzeszczało. Absolutnie nie ma takiej opcji. Świetne drewno, o którym już wspominałem. Tu bardzo, bardzo fajna listwa drewniana. Tutaj dookoła konsoli centralnej również świetnie to wszystko Obłożone drewnem, tak bym to mógł nazwać. Tutaj fajnie ten skórzany materiał ładnie przeszyty. Tutaj znów drewno, proszę spojrzeć na schowki. Taka tutaj roletka, pod którą znajdują się dwa uchwyty na napoje, jeszcze taka półeczka i gniazdo dwunastowoltowe. Tutaj jeszcze jeden taki schoweczek, akurat drobiazgi czy monety możemy sobie tutaj schować. Tu jeszcze mamy, proszę bardzo, zamykany dosyć głęboki schowek w podłokietniku. Dwa gniazda U S B się tutaj znajdują. Całość dobrze wykonana, podłokietnik mięciutki, dobrze się można na nim oprzeć. Bardzo dobre materiały, bardzo dobre spasowanie. Tutaj znajduje się zamykany schowek przed pasażerem. Materiał nie jest to plastik fantastic jak w większości samochodów, które prezentujemy, a dosyć taki twardy, ale nieco uginający się pod opuszkami palcy. Powiem tak, yy, dla niewtajemniczonych do Volvo, no jak ten schowek się otwiera? Proszę spojrzeć, otwieranie schowka, a właściwie przycisk do jego otwierania znajduje się w tym miejscu na konsoli środkowej i wtedy możemy otworzyć duży, miękko wyściełany schowek, jak Państwo widzą. Proszę Państwa, cały czas szukam jakiegoś mankamentu w tym świetnym, luksusowym, prestiżowym Volvo. No, cóż by to był za odcinek, gdybyśmy żadnego mankamentu nie znaleźli. Gdyby były same superlatywy, no to nie byłby to dobry odcinek, byłby powiedzmy mało mm, obiektywny. Staram się być jak najbardziej obiektywny zawsze w moich subiektywnych testach i znalazłem. Proszę spojrzeć, to gdyby to był samochód niskiej klasy, to nie mógłbym o tym nawet mówić, że drzwi nie mają domykania. Jest to samochód luksusowy, prestiżowy, o czym mówiłem przed chwilą, a drzwi się same nie, do, nie domykają, czyli nie ma tutaj dodatkowego silniczka, który by dociągał w cudzysłowie drugi zamek. Muszę odpowiednio delikatnie, aczkolwiek stanowczo puknąć drzwiami czy trzasnąć drzwiami, żeby je zamknąć. Wypadałoby, żeby w tej klasie aut drzwi, jeżeli za słabo zamkniesz i zamkną się na, samy, na pierwszy zamek, zostały domknięte automatycznie przez samochód. Tego w tym samochodzie nie ma. I to by było mniej więcej na tyle. Dla mnie super samochód. Szkoda, że mnie na niego nie stać. Bardzo pewny, praktycznie bezawaryjny. No, trzy razy rozszczelnił się wąż od turbiny. Taka jego uroda, można powiedzieć, bo znajomy Piotra, który również jeździł X C dziewięćdziesiąt nieco starszą, mówił, że dwa razy miał taki sam mankament przy tym samym silniku, więc to chyba nie odosobniony przypadek. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach. Dla mnie poza tym samochód bez, bez wad, może ten minimalny mankament to niedomykane drzwi, ale to już taka usterka czy mankament, no nie usterka, mankament szukany na siłę, żebyśmy cokolwiek przy nim znaleźli. Świetnie wykonany, świetnie wyposażony, palący dziewięć przecinek dwa litra, producent podaje pięć przecinek siedem, tu się mocno rozminął z prawdą, ale zawsze w każdym naszym odcinku tak jest. Państwu takich samochodów życzę. Piotrowi jeszcze raz dziękuję za użyczenie samochodu do testu. Firmie Auto Dudkiewicz tradycyjnie dziękuję za użyczenie stanowiska diagnostycznego i do następnego. Cześć.